Witaj szkoło, witaj nasza dobra szkoło. Przyjmij nas radośnie, miło i wesoło.
Dzisiaj jesteśmy w szkole w Kulicach. Jest to niecodzienna uroczystość. W poczet uczniów przyjmujemy klasę pierwszą. Uczniów jest osiemnastu. Brzmi hasło: Witajcie w krainie wiedzy. Kraina wiedzy jest ogromna i tą krainę wiedzy właśnie oni rozpoczęli w naszej szkole i mamy taką przyjemność przygotować ich do dalszej, dalszej edukacji. Bardzo cieszymy się, ponieważ będą w tym dniu uczestniczyli uczniowie, gimnazjum również i rodzice. Wszyscy tutaj zaangażowali się w przygotowanie tej uroczystości. Myślę, że to będzie niecodzienne przeżycie dla uczniów, rodziców, a również nauczycieli.
I tak sobie pomyślałam, że ta szkoła jak przedszkole.